Co się dzieje z kursem złotego? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Kurs złotego wobec euro mamy na takim poziomie jak w marcu przed rokiem, w zasadzie w szczycie kryzysu. Jak należy oceniać taką sytuację?
Dokładnie tak jest, jakby patrząc szerzej na waluty, może jeszcze tego tak bardzo nie widać, bo wtedy był bardzo, bardzo drogi dolar, mieliśmy dolara nawet powyżej cztery trzydzieści, dzisiaj jednak to jest mniej więcej pięćdziesiąt groszy mniej, natomiast euro faktycznie jest, już jest niemal tak drogie jak w szczycie pandemii, w szczycie jakby, no może nie szczycie pandemii, to źle powiedziane, w szczycie rynkowej paniki wywołanej pandemią. No i to jest poziom, który te okolice cztery sześćdziesiąt trzy, cztery sześćdziesiąt cztery, one blokowały umocnie, osłabienie złotego właśnie w marcu, później w październiku i pod koniec roku, kiedy N B P interweniował na rynku, też doszliśmy w okolice cztery sześćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt jeden. Dzisiaj mamy cztery sześćdziesiąt jeden, nawet powyżej już jesteśmy tego poziomu. No i mm, można sobie zadać pytanie, dlaczego, skoro jakby na globalnych rynkach jest euforia, ona zwykle sprzyja walutom rynków wschodzących. Też było sporo takich, um, sporo takich głosów, że Polska mająca dużą nadwyżkę w rachunku obrotów bieżących, że to sprzyja walucie, a jak widać jest dokładnie odwrotnie, że to nie jest z powodu nadwyżki oczywiście, tylko to jest z powodu polityki pieniężnej, która w Polsce też jest po prostu bardzo luźna, tak jakby inwestorzy jakby idą w kierunku rynków wschodzących, w kierunku tych walut, kiedy one dają im jakąś stopę zwrotu. W momencie, gdy stopa, jakby rynkowe stopy procentowe w Polsce są na przykład niższe niż w dolarze, no to niespecjalnie jest to magnesem dla inwestorów zagranicznych. To jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że również w ostatnim czasie, w ostatnich tygodniach, no może miesiącach to jeszcze nie, ale tygodniach inwestorzy zaczynają patrzeć na tempo szczepień. To jest może, wyda, wydaje się dziwne, ale, ale właśnie z tego powodu bardzo dobrze radził sobie funt, bo tam to tempo szczepień wśród dużych gospodarek jest najwyższe, a z kolei w Europie, w Unii Europejskiej jest dużo gorzej, tak dużo gorzej. Stany Zjednoczone są gdzieś pomiędzy, ale bliżej im jest do Wielkiej Brytanii. I, i to też jakby inwestorzy interpretują to tak, no skoro idzie powoli, to, to otwieranie się gospodarki też będzie odwlekane i w związku z tym no, dla walut niedobrze, tak, bo będzie to wymuszało konieczność utrzymywania tej skrajnie ekspansywnej polityki pieniężnej przez dłuższy okres czasu. Także no, jest tych czynników, które ciążą złotemu dość dużo i, i to jakby najważniejsza lekcja, która z tego płynie, jest taka, żeby nie zakładać ślepo, bo myślę, że duża część rynku tak założyła, będzie to dobry rok pod względem wzrostu gospodarczego, tak, bo będzie otwarcie gospodarki, cały świat ruszy i to na pewno musi sprzyjać złotemu. Jak widać, na razie tak nie jest.
A mając tą euforię na giełdach, gdyby ona się załamała dzisiaj, to, to naprawdę złoty może jeszcze bardzo stracić z tych poziomów nieciekawych, które są dziś. Bo tak jak jeszcze raz podkreślę, jesteśmy w pozioma, na poziomach, które były tak naprawdę, jeśli chodzi o kurs względem euro, w trakcie szczytu paniki, a teraz mamy szczyt euforii. Znaczy nie wiem, czy to jest szczyt oczywiście, ale, ale, ale no na pewno mamy euforię.
Ale taki skrót myślowy, że siła złotego zależy od ilości szczepień w Polsce, no uważasz za mocno przesadzony. Czy dobrze się domyślam?
Nie, no oczywiście to nie jest tak, że, <laughs> że to jest główny czynnik. Pod, jak podkreślam, jest to coś, na co inwestorzy patrzą dzisiaj, bo jakby jest to dla nich no, jakiś wskaźnik wyprzedzający możliwych decyzji dotyczących otwierania się gospodarki. Jakby tak należy to interpretować, ale oczywiście naczelnym, naczelnym, naczelną zmienną jest polityka pieniężna i oczekiwania co do tej polityki. No a tutaj N B P sygnalizuje bardzo jasno, że zamierza tą politykę prowadzić niezwykle ekspansywną i tak naprawdę o ile te programy skupu obligacji, one u banków centralnych, tych tak zwanych dużych, największych na świecie, one są jakoś określone, to w Polsce tak naprawdę N B P robi co chce, jakby tutaj nie, nie narzucił na siebie żadnych limitów i inwestorzy też traktują to jako no, wyraz takiej bardzo dużej ekspansywności i to też jest czynnik, który złotemu ciąży.
Czy ta sytuacja skłania cię, żebyś korygował własne prognozy dotyczące kursu złotego? W ogóle ile będzie wart złoty na koniec roku? Jakie są twoje przewidywania?
Oczywiście tego nie wiemy, tak jakby e, można było założyć, że w momencie, kiedy dojdzie do poprawy sytuacji gospodarczej, e, kurs złotego poprawi się. Ja, ja akurat byłem jeden z większych sceptyków od początku roku w tej, w tej materii, e, więc jakby nie muszę tego korygować tak bardzo może jak inni, ale oczywiście no jak mamy dzisiaj, tak jak powiedziałem, jeśli dzisiaj przy euforii rynkowej mamy cztery sześćdziesiąt jeden, no to e, trzeba mieć otwarty umysł na to, że ten kurs może być jeszcze, jeszcze wyższy.
O tym, co wkrótce może się dziać z kursem złotego, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję serdecznie.